W zbiorach Działu Archeologii Muzeum Śląskiego w Katowicach znajdują się różne przedmioty. Między innymi jest tam dość oryginalne naczynie gliniane, które formą przypomina wanienkę albo jak ktoś woli łódeczkę. Naczynie to prezentujemy na naszej wystawie stałej Światło Historii Górny Śląsk na przestrzeni dziejów. Zostało ono odkryte w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, gdyż właśnie w tym roku rozpoczęła się budowa szpitala przy ulicy Gamowskiej w Raciborzu. A wraz z budową badania archeologiczne prowadzone na terenie budowy przez Pracownię Archeologiczno-Konserwatorską i Pracownię Konserwacji Zabytków Oddział we Wrocławiu. Na stanowisku tym znaleziono dwa takie naczynie. Drugie z nich przechowujemy w naszych magazynach. Naczynko to jest jednym z niewielu naczyń, które zostały odkryte prawie w całości. Większość materiału zabytkowego z tego stanowiska jest dość zniszczona. Zaledwie kilkanaście naczyń udało się nam w całości wykleić. Jest pewną taką tajemnicą, dlaczego akurat te naczynia są całe. Przypuszczamy, że obiekty, w których one zostały znalezione, a zostały znalezione po dwa, po trzy, prawie w całości zachowane naczynia, były grobami. W tamtym bowiem czasie zmarli chowani byli w obrębie osad, a jako dary grobowe na życie pośmiertne dawano im właśnie naczynia. Przypuszczalnie także jakąś strawę, jakieś inne rzeczy, ale to już się nie zachowało. Zabytki te z pozoru tylko są niemymi świadkami przeszłości. Można bowiem z nich wyczytać bardzo wiele informacji. Co prawda nie wiemy, jak się nazywała osoba, która je ulepiła. Nie wiemy, jak się nazywa osoba, która je użytkowała. Przypuszczalnie była to ta sama osoba. Nie wiemy, jak na imię miała osoba, której złożono go do grobu. Też pewnie była to ta sama osoba. Natomiast oglądając dokładnie powierzchnię naczynia, jego kształt, jego zdobienie, możemy powiedzieć, że na pewno bardzo rzetelnie wykonywała swoją pracę. Naczynka te bowiem są wykonywane, wylepione bardzo starannie. Najpierw ukształtowano dno, do tego dna przylepiano taśmy gliny, wyrównywano te taśmy, ukształtowano formę naczynia. Następnie w momencie, jak ono już zaczynało lekko przesychać, Paznokciem wykonano zdobienie. Tego typu zdobienia są charakterystyczne dla tego okresu dziejów i na tych terenach. Wiążą się one z tak zwaną kulturą malicką, jednostką taksonomiczną, którą wyróżniają archeolodzy, żeby móc poruszać się w czasie. Co więcej możemy powiedzieć o tym naczyniu? I tu nam już pomagają badania mineralogiczno-petrograficzne, które były prowadzone na materiale zabytkowym z Raciborza Starej Wsi. Wiemy, że na pewno lepione były całkowicie ręcznie. Glina, z której są ulepione, wykazuje, że nie została do, dość dobrze wymieszana. W ściankach naczyń, w przełomach można zaobserwować, że są tam zbrylone kawałeczki niewyrobionej gliny. Natomiast była ona schłudzana i dodawano do masy ceramicznej potłuczonych skorup, być może z naczyń, które kiedyś wcześniej zostały uszkodzone. Osoba, która je robiła, wiedziała bowiem, że gdyby użyć samej gliny, to przy wypale tych naczyń, przy ich użytkowaniu mogłyby popękać. Po takim przygotowaniu te naczynka były zanurzane w glinie bardziej rozwodnionej i pozbawionej dowieszki. I stąd wytworzyła się na ich powierzchni delikatna ścianka, która w wyniku upływu lat zaczęła się złuszczać. Jest to tak zwana angoba. Cóż jeszcze mogą nam powiedzieć te naczynia? Mogą nam powiedzieć, że osoba, która je lepiła, szanowała tradycję, gdyż są zrobione zgodnie z panującym wówczas zwyczajem. Zarówno zdobienie, karbowanie krawędzi, zdobienie odciskami paznokciowymi, jak i forma naczynia jest tradycyjna dla tej kultury. Ale równocześnie jak spojrzymy na to naczynie i drugie naczynie w kształcie wanienki w gablocie, zaobserwujemy, że jednak różnią się one kształtem, różnią się nieco zdobieniem. W związku z tym twórcy zarówno tego, jak i tego naczynia odcisnęli swoje indywidualne piętno na tych przedmiotach. To piętno, które dzisiaj staramy się odczytać po prawie siedmiu tysiącach lat, gdy te naczynia powstały.